Posłuchajcie, dziś przeczytałem bardzo mądre zdanie. Nie obawiaj się tego, kto trenuje tysiąc technik. Obawiaj się tego, kto trenuje jedną technikę tysiąc razy. No i właśnie wedle tego przesłania dzisiejszy trening. Tego się Złotuwa obawiaj. Tego się obawiaj. Bo skończy się to tak, jak w trzech ostatnich walkach. Czyli dostaniesz w kulkę jak bonus i lew. I tak jak dostałby w kulkę. I tak dostał w kulkę w parterze. Ten Manus. Także szykuj się ostro, kolego.